Drogi przyjacielu, przegrałeś tę grę. Ale chociaż dobrze się razem bawiliśmy, byłeś świetnym youtuberem. Pozdrawiam cię, Pawle. Masz kwiatka. Co? Przecież ty miałeś nie żyć!
Mędrzec sześciu ścieżek. Wyglądasz jak gąbka.
Jestem stary, okej? A ty powinieneś być martwy.
Podejdź tutaj bliżej. Śmierć to rzecz wymyślona przez prawaków.
Por qué?
Nawet nie umiem tego przeliterować.
Simy.
Nie, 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 żartowałem. Dobra, mów co masz. I miejmy to już za sobą.
Chodzę do ciebie z wiadomością.
Przyjdziesz i poczniesz syna.
Czekaj, co?
A nie, to nie to. W przyszłym tygodniu zrobisz recenzję trzech samolotów Kobi.
Aha. A co jeśli tego nie zrobię?
Czeka cię mobilizacja.
Dobra, nieważne. O Jezu. Jezus Maria. Wiesz, leżałem tu jakoś od kwietnia, nie? No dobra. Gdzie jesteśmy?
Gdzieś w Mazowieckim.
Ja, widać. A mógłbyś mnie zabrać do domu?
Heh. Nie? Adios.
Nie no. Z czym do ludzi? No dobra. To chyba muszę iść na piechotę. To będzie długa wyprawa. No, od razu lepiej. Tylko jak ja wrócę do domu? Dobra, no to biegiem chyba. Może dobiegnę w przyszłym tygodniu. Oczekujcie recenzji.